Dobry!
A i niech taki zostanie.
Tak jest!
Chodźcie po Anię!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Pięknie. I jeszcze jedną.
I jeszcze musicie powiedzieć, za co te medale.
Mamo, tato, widzicie?
Śmieszki kadry.
Konkurs rozstrzygnięty. Dodatkowa motywacja?
Tak, ja jej pomagam. Ona tak lubi.
Tylko jest gaz i hamulec, nie?
Tak. Jak w automacie.
Mogę jechać?
Tak, możesz.
Jedziemy. I po prawej mamy piękne widoki na pieska biegającego. Tutaj pan nam macha. Widzicie? Dobry!
A i niech taki zostanie.
Tak jest! Pod same drzwi, nie?
Tak jest.
Tak jest. I witamy was w hotelu Arłamów. Tutaj pokazujemy, jak motory. Ciekawe, czy odmach, odmachnie. No, jak motory. No i tutaj witamy polską reprezentację kobiet. A teraz po pięć euro i możecie iść.
Pod same drzwi.
Prywatny koncert. Lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Ale głośniej, głośniej proszę.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
A kto? A kto? Kinia!
Jesteście jedyne dziewczyny, naprawdę.
To jeszcze raz! Trzy, cztery,
Szybszą wersję.
Ej, ja bym chciała, przepraszam bardzo, mogę przerwać na chwilę, ja bym chciała y, tanie, y, Boże, śpiew z tańcem połączony.
Ale ja już ci zatańczyłam.
Ale ja bym chciała jeszcze raz, bardzo proszę.
Wytańczycie.
Ale musi być szybciej, dobra. Trzy, cztery. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje,
O, nie mogę.
A taki taniec chodziło?
Nie, no super, powiem ci. Nie mogłam mieć lepszych urodzin, naprawdę. Dziękuję dziewczynom.
Odbyliśmy dzisiaj spotkanie z piłkarską reprezentacją Polski kobiet przed zbliżającymi się Mistrzostwami Europy. Głównym celem tego spotkania było przedstawienie materiału przygotowanego przez Komisję Sędziowską UEFA, w którym zostały pokazane najnowsze interpretacje w przepisach gry w piłkę nożną.
A to co? A wy co? Cześć! Dlaczego ty masz buta?
No nie, dobra, dobra, możemy przekazywać. Przekazujemy.
Kontuzja.
Kto mi takie wielkie buty?
Nie pomogło.
To chyba nie buty mała.
Klaudia, nad emocjami się panuje.
Nie, no to jednak nie buty. Dałam jakiegoś kajaka i gorzej niż tamten.
Może musisz technikę zmienić.
A ona tym butem do finału nie Wow! Dzwońcie po Anię! Po Anię dzwońcie! Jezus! Ania, dobra. Tak już wszystko okej? Masz serduj.
Musisz powiedzieć do kamery, co zrobisz.
Będziemy grać z tym butem ping-pong.
Zamiast?
Tym, tego.
Porównaj.
Ale nie, nie mówię jeszcze.
Nie mówimy, zobaczymy jak wyjdzie.
Nie, nie popychaj mnie.
Dawaj.
No,
Mamy to. Setna, setny występ. Jakie to uczucie?
Niesamowite, niesamowite liczby. Cieszę się, że mogłam dzisiaj celebrować ten dzień też i wyprowadzać drużynę, tak wspaniałą drużynę jako kapitan. Jest to ogromna, um, ogromna duma wyprowadzać taką drużynę i ogromny zaszczyt, więc bardzo dziękuję za tą możliwość. No i co? I mam nadzieję, że kolejna setka przede mną.
A czy to daje taki dodatkowy power przed wyjazdem do Szwajcarii?
Jak najbardziej, to są pozytywne emocje, e, bardzo pozytywne bym powiedziała. E, na pewno ten mecz, zwłaszcza też, że ten mecz jest wygrany, e, na pewno te emocje są pozytywne i kolejny power e, dodaje mi to powera na, na Euro.
Emi, ostatni mecz przed wylotem na Szwajcarię. Jak się czujesz?
No ogólnie bardzo dobrze. Ja uważam, że taki właśnie e, sparingowy mecz przed wyjazdem na Euro to fajnie może podbudować taką pewność i po prostu żebyśmy weszły w taki ten właśnie rytm meczowy.
Jedno, jeszcze jedno.
Jeszcze jedno, no.
Musisz zakręcić tam.
Dawaj jeszcze jedno.
O kurde, co to jest?
Taka jednorazowa.
Jedno za...
Głowa twoja.
Jednorazówka.
Strzeliłaś.
Ale nie widać twarzy trochę.
No i dobrze.
A, bo to jest tego.
Zrobiłeś? O ty!
Jeszcze! To samo!
No co to jest? Nieprofesjonalny jesteś! <laughs> Żartuję.
Mów trzy, dwa, jeden.
Mów trzy, dwa, jeden.
Już po zdjęciach.
Już możesz wstawiać swoje, wiesz o tym. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Brawo, bingo.
No, dziękujemy bardzo.
Musicie powiedzieć o historii tego zdjęcia.
Historia jest taka, że strzeliła bramkę głową na mój setny mecz. Wiedziałam, że jak strzeli ktoś, to tylko i wyłącznie to jest Milena.
sześćdziesiąty mecz w biało-czerwonych barwach. Jakie to uczucie?
E, no na pewno wyjątkowe. Co prawda do kamyka mi jeszcze trochę brakuje, ale na pewno wyjątkowe. E, chciałabym, żeby zdrowie przede wszystkim pozwoliło mi na to, żeby spokojnie do tej setki e, dobić, ale e, no fajnie, że mi w ogóle o tym powiedziałaś, bo nie miałam, nie miałam kompletnie pojęcia, także e, super sprawa.
No do setki to jeszcze troszeczkę, ale słuchaj, kroczek po kroczku i będzie seteczka.
No jedyne, jedyne czterdzieści meczy, także nie wiem, ile to wyjdzie czasowo, ale e, no myślę, że co najmniej tyle, e, ile zbierałam te sześćdziesiąt, e, sześćdziesiąt meczy, także jeszcze trochę trzeba poczekać, ale tak jak powiedziałaś, krok po kroczku.
A czy to tak dodatkowo buduje przed Euro, że jest taka okrągła liczba, z którą wyjeżdżasz?
No raczej, że buduję!
Nie! Nie!
Kończymy pierwszą część zgrupowania zwycięstwem cztery zero przeciwko Ukrainie.
I teraz widzimy się w Szwajcarii.
Do zobaczenia.